Dzień dobry kochani, Aleksandra Muza do Was przemawia znowuż. Mam nadzieję, że inspiruje Wasze umysły i serca do otwarcia się na pozytywne zmiany. E, moją misją jest poprawa komunikacji w naszym polskim społeczeństwie, bo uważam, że bardzo tego potrzebujemy. Ja sama przeszłam bardzo dużą drogę e, i zbieram teraz bardzo miłe komplementy pod tytułem, że jestem królową komunikacji mm, i że jestem mądrą kobietą, że jak już coś powiem, to powiem. Także inspirujcie się do zmiany swojej komunikacji. Gdybyście potrzebowali jakiegoś wsparcia um, odnośnie komunikacji w jakimś temacie tabu, bo mam wrażenie, że to jest moja specjalność, mm, czyli tematy pod tytułem pieniądze, seks, kasa, rock and roll, zdrowie, władza, mm, to zapraszam. Um, I dzisiaj taka krótka myśl, która do mnie przyszła, z którą ja się sama skonfrontowałam. E, takie hasło pod moim kierunkiem padło, że mi to chyba już jest dobrze w byciu singlem <clears throat> i że ja się do tego przyzwyczaiłam i że wcale nie chcę związku. Natomiast ja przyzwyczaiłam się do życia bez problemów. Przyzwyczaiłam się do tego, że w moim życiu panuje ład i spokój, harmonia. Nie muszę się z nikim przekomarzać. Żyję w ładzie i w spokoju. Natomiast jeśli jesteśmy w jakimś związku, w moim odczuciu, gdzie są osoby, które nie mają świadomości, jak działa ludzka percepcja, jak działa świadomość, rozwój świadomości, to powstają po prostu zgrzyty i wtedy nie ma pola do dyskusji. Ale nie o tym jakby miało być. Miało być o świadomej samotności, o świadomym byciu singlem. Czy braliście kiedyś pod uwagę to, że tak naprawdę stajecie się taką średnią wypadkową pięciu osób, z którymi najwięcej przebywacie? Więc teraz sobie weźcie pod uwagę, z kim przebywacie. Bo ta osoba gdzieś przenika nasze struktury przez to, że powtarza cały czas jakieś swoje zachowania, ma jakąś swoją historię i przenikamy się nawzajem tymi historiami. Więc weźcie pod uwagę, z kim jesteście w związku. Czy ta osoba ma na ciebie pozytywny wpływ, czy negatywny? Bo ona bardzo na ciebie oddziałuje. Więc jeśli z mojej perspektywy, jeśli ja mam wejść w związek tylko z osobą, która będzie na mnie oddziaływać w ten sposób, że będziemy się wznosić, oboje będziemy wzrastać, będzie pole do otwartej komunikacji i tylko taki związek, który będzie mnie podnosił, a nie ściągał za nóżki. Mm.
Więc to taka krótka moja, mo-, krótkie moje przemyślenie, że, e, będąc osobą świadomą, świadomie wejdę w związek, który mnie będzie wznosił do góry. Mm. I świadomie jestem sobie singlem, bo zastanawiam się zawsze nad tym, kogo chcę wpuścić do mojej przestrzeni, do przestrzeni mojego serca, do przestrzeni mojego ciała. Także a wy też się zastanówcie, kogo do siebie dopuszczacie, w jakiej jakości są te osoby mm, i czy one są w ogóle godne was. Um, bo te osoby was przenikają. Czy tego chcecie, czy nie. Grawitacja działa. Hello. <laughs> I grawitacja się nie pyta was, czy chcecie, żeby ona na was oddziaływała. Więc jeśli jest jakaś osoba w twoim otoczeniu, którą uda-, uważasz za w jakimś stopniu toksyczną, to ona będzie na ciebie oddziaływać. Em, więc zastanów się, kogo chcesz zaprosić do swojego życia i czy na pewno, em, to bycie singlem to jest takie złe? Mm, a może wszechświat gdzieś tam przez komin kogoś tam wrzuci, nie? <laughs> Także moje podejście do tematu jest takie, że, e, ja robię selekcję osób, które wpuszczam do mojego życia. Mm, tylko wartościowe osoby zapraszam. E, I tak, tak jest moje podejście. Więc ja nie potrzebuję związku po to, żeby że ktoś się mną zaopiekował pod tytułem, że mam dwie lewe ręce, bo ja sobie super radzę sama. E, natomiast czekam na mojego króla i tylko króla e, w odpowiedniej jakości i świadomości puszczę do mojego życia. I Wy też siebie szanujcie, e, i selekcjonujcie osoby, które zapraszacie do swojego otoczenia. Taka mała inspiracja. Całuski!